Witamy pana kamerzystę.
Witam, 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 słucham.
Pierwsze pytanie, czy będzie dzisiaj nagrywane?
Oczywiście, że będzie. Stamtąd będzie nagrywane całe boisko. Prawdopodobnie będzie drugi, prawda, tutaj kamerzysta, będzie nagrywał prawdopodobnie stąd, ale to jeszcze zobaczy się. Wywiad. <laughs> Tak, to jest odpowiedź na moje pierwsze pytanie.
Dobrze, czy cieszy się pan z bycia kamerzystą Łomianek?
Oczywiście, że się cieszę. Jest to wspaniała funkcja. Jest to funkcja, która daje mi możliwość rozwoju osobistego, również tak.
Tak. Trzecie pytanie. Kawa czy herbata?
Proszę Państwa, herbatka. Jak... Dobra, dobra.
Dziękuję za wywiad. Ja zadaję pytania, a ty odpowiadasz.
Dobrze, dobrze.
Pierwsze pytanie.
Tak.
Jaki wynik obstawiasz?
Na pewno zwycięstwo.
No dobrze.
Wygrywamy.
Ile bramek strzelisz?
0 albo 1, niestety.
Okej, rozumiem. Tak.
Zajebiście. Koniec?
<laughs> Koniec. Siema.
Cześć, cześć.
Wywiad dzisiaj.
Co mogę powiedzieć? Co mogę powiedzieć, no?
No przede wszystkim powiedz, jaki wynik obstawiasz.
No kurczę, pewne zwycięstwo, pewne zwycięstwo. Mamy powody do radości. Piękne piątkowe popołudnie. Jędrek i kasa się spóźniają, więc 10 zł do kasy klubowej.
<laughs>
Nic tylko się cieszyć.
Wywiad.
Dobrze, słucham.
Wywiad przedmeczowy. Ile bramek ty strzelisz?
Dwie, dwie.
Rozumiem.
Dwie i dwie asysty, o.
Okej, chciałbyś dla kogoś zadedykować brameczkę?
Tak, dla ciało Krzysia.
Dziękuję bardzo serdecznie za wywiad.
Dziękuję bardzo.
Jakieś 14, 8, 7, nie wiem.
A liczbowo jaki wynik?
Powodzenia. 6-2 dla nas.
Dziękuję bardzo serdecznie. Wywiad, jaki wynik obstawiasz? Ja obstawiam wynik 10-0 i ja strzelę wszystkie bramki.
O, witam, witam.
Jaki wynik obstawiasz?
Podstałem 7-3 dla nas.
Okej, rozumiem.
Proszę Państwa, znajdujemy się na boisku ZSE, a z nami jest zdobywca hat-tricka w pierwszej połowie Wiktor Karcz. Witamy.
No siema.
Powiedz mi, Wiktor, co robisz, inaczej co jesz, żeby być tak dobrym w piłkę nożną?
No przede wszystkim musicie jeść jak najwięcej pizzy, pić najwięcej coli. Oczywiście blaków, wszystkie energetyki. I wtedy zostaniecie nikim.
<laughs> Czyli będziecie w stanie strzelić hat-tricka w minilidze.
Nie, żeby strzelić hat-tricka, trzeba jeść po prostu pizzę, tak. I tyle.
Okej.
I trenować 5 razy w tygodniu oczywiście tlenówki nawalać.
Rozumiem. Dziękuję za szczerą opinię.
Dokładnie.
A dobra pizza?
Los kurczaków z pizzy Paolo. To jest najlepsza pizza. Polecam wszystkim widzom.
No to super.
Polecam. No, Kryspinów po prostu.
Essa!
<laughs> No i przez ciebie nie nagrałem.
Potrzebuję kogoś, kto mi powie, jak wyglądał mecz.
Do niego dzwonię.
Ostry w***dol.
Podaj buty go tamten.
Totalna dominacja genetyczna.
Essa była.
Jaki wynik?
Do 4.
Mati, 24-4.
24-4?
24-4.
Trzeba było zrobić 34.
24-4.